Dobra, dzieciaki, jesteśmy.
Tak, nareszcie! To światowa stolica pizzy!
Ben, Włochy to nie tylko przepyszne jedzenie. Jest tu słynny plac Piazza Navona.
To chyba dobre miejsce do lądowania.
Dziadku, nie wiem, czy to bezpieczne.
O, tak, racja, Gwen. Już, dobra, teraz wytropimy jedzonko.
No a co z kulturą i historią?
Najpierw jeść!
Dobra, uwaga! Szukamy słynnej na cały świat pizzerii Mario Pelizzoliego.
Rzym to miasto, w którym tworzyli Caravaggio i Bernini, a wy chcecie tylko napchać się jedzeniem?
Wyluzuj, Gwen! To super stare miasto. Myślę, że istnieje co najmniej od kilku stuleci. Zabytki nam nie uciekną. Ale poznać rozkoszny smak idealnej pizzy można tylko raz w życiu.
Wybacz, Gwen, dzisiaj jestem za Benem.
Ale w Rzymie można zapoznać się z tysiącami lat historii i kultury. Kuchnia to zaledwie drobny ułamek. W tym mieście jest dużo więcej niż wam się wydaje.
Ja takich rzeczy nie ogarniam rozumem.
O, Ben, wykorzystaj jakiegoś kosmita, aby namierzyć tę pizzerię.
Ale...
Wiem, kto najlepiej nam w tym pomoże.
Dobra, idźcie za gniewem, no a gniew pójdzie za nosem.
Ben, czekaj!
Ja. Wskazówka. Ja! Hej, stój! Gniew chce cię o coś spytać. Ja, ja, ja. No. Gniew, ty genialny kociaku! Gniew idzie po ciebie, pizzo!
Chyba słyszałam to gdzieś za tym rogiem. Wow, to Panteon.
Wow, to pizzeria!
Gniew znalazł pizzę, gniew znalazł pizzę, gniew znalazł pizzę!
Ben, udało ci się odstraszyć wszystkich klientów.
O, <laughs> sorka.
Ale z drugiej strony przynajmniej nie ma kolejki. Chodźmy, Ben.
To niewiarygodne.
Pachnie tutaj przepysznie.
I nic dziwnego. Już zajmijmy stolik. To nuta oregano. Czosnek, czuję też sera z jago. Ta pizza jest niezwykła.
Dobra, spoko. Teraz pizza, Caravaggio później.
Brawo! Chciałbym poznać szefa kuchni.
Ależ witam rodzinkę Tennysonów. Mam nadzieję, że pizza smakuje.
Bracia Owadowscy, przyznajcie się, co tym razem znowu knujecie.
Nie knujemy. Ostatnio jesteśmy tylko kucharzami. Pożegnaliśmy się z czynieniem zła. A teraz proszę, jedzcie śmiało.
Jak niby mamy delektować się pizzą, wiedząc, że płacimy za nią karaluchom? I to karaluchom kryminalistom!
Dla was pierwsze kawałki pizzy są na koszt firmy. Chcemy pokazać, że się zmieniliśmy.
Darmowa pizza, co? Daj mi się zastanowić. Okej.
Możemy?
Ja Nam, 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 nam. Nam, nam, nam.
Ben, nie myślisz, że oni jednak coś tu knują?
Dają nam pizzę za darmożkę, a skusiła się na nią nawet policja.
Może jednak lepiej będzie, jak powęszymy.
Dobra, dobra. Przepraszam, muszę iść umyć mój zegarek. Halo? Pan tu pewnie Mario Pellizzoli. Co się stało?
To te owado porwały mnie i ukradły rodzinny przepis mio, a nawet musiałem zmywać naczynio.
Nie, zmywanie jest takie nudne. Bez obaw, już ja pokrzyżuję te ich owadzie plany.
Buonasera, pizzeria, buonasera! O, no weź!
Zabawa skończona, oszuści!
O, restauracjo mio!
Wiedziałem, że to podpucha.
O czym ty mówisz, chłopaku?
Zadarliście z pizzą i teraz za to zapłacicie.
Chwila, zanim przejdziesz do rzeczy, może najpierw poznaj nasz plan.
Gadaj szybko, robaku.
Ten plan był przepiękny w swojej prostocie. Bo wiesz, przejmujemy bardzo znaną pizzerię. Odwracamy uwagę ludzi, w tym też strażników Panteonu. Gdy oni myślą o jedzeniu, wkradamy się od tyłu, traktujemy Panteon promieniem zmniejszającym i szybko uciekamy. Następny przystanek Vegas, baby! Tam zmieniamy Panteon w wyjątkowy hotel i zarabiamy miliony dolców.
To brzmi jakoś znajomo.
Tak, ale tym razem uciekniemy bez problemu.
Hej!
Wystarczyło wygłosić długi monolog, tak żeby skończyła ci się moc z zegarka.
Ja!
Przygotuj się, Panteonie, zaraz będziesz wersją mini. Jedźmy, synek.